Gabinety stomatologiczne Tarabuła mieszczą się w samym centrum Wrocławia, niedaleko rynku przy ulicy Świętego Mikołaja pięćdziesiąt jeden. Cztery w pełni nowoczesne i niezależne gabinety położone są na jednym piętrze, zapewniając wygodę i sprawną komunikację zespołu medycznego. Dysponując takim zapleczem, gabinety Tarabuła oferują swoim pacjentom opiekę stomatologiczną przez pięć dni w tygodniu, od godzin rannych do późnego wieczora, a w razie nagłych sytuacji pozostają do dyspozycji w dni wolne i święta. W gabinetach Tarabuła używa się wyłącznie najnowocześniejszych metod leczenia, stawiając na bezpieczeństwo i komfort pacjentów. W ramach autorskiego systemu opieki stomatologicznej w gabinetach wykonywane są zabiegi profilaktyczne i ogólnostomatologiczne, jak również leczenie protetyczne, pełna i bezpieczna procedura leczenia kanałowego, zabiegi chorób przyzębia, chirurgiczne i implantologiczne. W czasie pracy szczególny nacisk kładziony jest na uświadamianie pacjentom możliwości wyboru korzystnej dla nich metody leczenia. W ramach stomatologii estetycznej oferujemy między innymi bezpieczne gabinetowe zabiegi wybielania zębów. Jednym z najbardziej popularnych jest zabieg wybielania zębów metodą Beyond. Leczenie jest jedną z części systemu opieki stomatologicznej, w którym równie ważne miejsce zajmuje profilaktyka i dbanie o codzienny uśmiech pacjentów. System Tarabuła wyposażony jest w innowacyjne urządzenie do znieczulania Wand, niwelujące dyskomfort pacjenta i pozwalające na podanie znieczulenia w bezbolesny sposób. Systematycznie powiększana jest kadra stomatologiczna. Pracownicy każdego szczebla biorą udział w szkoleniach wewnętrznych i ogólnopolskich, stale podnosząc swoje kwalifikacje. Gwarantuje to pacjentom taki sam wysoki poziom usług lekarskich we wszystkich gabinetach w każdym terminie. Wyjaśnienie procesów stomatologicznych w przystępny sposób ułatwia pacjentowi podjęcie decyzji co do wyboru metod i form leczenia zaproponowanych przez lekarza. W gabinetach stomatologicznych Tarabuła dla każdego pacjenta wymagającego kompleksowego leczenia po przeglądzie jamy ustnej przygotowywany jest indywidualny plan leczenia. Sprawną rejestracją wizyt zajmuje się obsługa recepcji, synchronizując pracę zespołu stomatologów z terminarzem pacjentów. Recepcja prowadzi stały monitoring zaplanowanych wizyt, dzięki czemu nieabsorbowana jest Państwa pamięć, gdyż informowanie o kolejnych terminach wizyt leży po stronie gabinetów. Jednym z elementów kompleksowej obsługi pacjentów jest możliwość zakupu w gabinetach profesjonalnych preparatów stomatologicznych. Gabinety stomatologiczne Tarabuła kierowane są przez menadżera, dbającego o rozwój firmy i stałe poszerzanie oferty dla jej klientów. Gwarancją uśmiechu na co dzień jest doświadczenie i profesjonalizm zespołu czuwającego nad pacjentami w ramach systemu opieki stomatologicznej Tarabuła.